Witam w Styx of Master Shadow. Z tej strony TheIzuel i to jest kolejna nowa seria, którą zamierzam nagrać. Jest to gra, którą produkcję nadzorowało francuskie studio Cyanide Studio. Boże, czemu ja mówię zawsze nadzorowało studio? No cóż, 4 lata i powinienem się chyba już nauczyć, jak się poprawnie mówi. Cóż, Cyanide Studio, jeśli to się poprawnie wymawia, jeśli nie, to przepraszam. Ma na swoim koncie też taką produkcję jak Of Orcs and Men, gdzie się sterowało Styxem, o którym jest ta gra, jak i Orkiem Arkailem. To się dzieje na długo przed tym właśnie, przed samym zdarzeniem Of Orcs and Men i opowiada historię Styxa tak naprawdę. Kim jest, skąd pochodził i nie będę zdradzał szczegółów. Teraz powinna lecieć muzyka, ale ją wyciszyłem, żeby nie przeszkadzała mi za bardzo. Jest to gra skradankowa z naciskiem na skradanie. Gra skradankowa. Nie, to głupio brzmi naprawdę. Polegająca na skradaniu się, na cichym usuwaniu przeciwników, morderstwach, truciach i przechodzenia od jednego punktu do drugiego. Oczywiście można ich też oszczędzać. Ja postaram się raczej tego nie robić. O, lepiej tak zostawię. Powinno chyba być wszystko dobrze. Zapraszam do oglądania i będę nagrywał, w sumie wytłumaczę to już podczas gry. Więc zapraszam do oglądania, ja się na chwilę wyłączam. Grę przeszedłem na normalnym, nie na łatwym, bo lubię też czasami poskradać się i cichaczem wyeliminować przeciwników. No i jednak wolę przejść na łatwym, żeby nie lamić, nie wczytywać za dużo.
The Atrium of Akenash. A world shut inside another. This is what humans do when they don't understand a thing. They build walls around it. They put locks on the doors, and they put soldiers in front of those doors. The bigger the secret, the bigger the lock. And the craziest are those who want to pick it. May my ancestors forgive me. I'm one of those, to my misfortune. Ah, this noise. These voices. I can't stand it. Amber. That damn golden mud oozing from the heart of the world tree. A magma of sticky dreams, all the thoughts of those who wanted to taste the forbidden sap. Humans, elves, all their private little chatter is mixed up in this disgusting soup. A flood of ideas constantly flowing into my head for all these years. It took so long for me to find this place. With each step, I heard my voice a little less, and all the others a little more. I'm so tired. It's time to finish it, while I can still recognize my own thoughts. The heart of the tree. It's why I'm here. That, at least, I'm sure is my own desire. Take possession of this source of infinite power, but also misfortune. It's time to move to the first phase of the plan.
Drop your weapon.
And it starts now.
All right, beast, wake up. Answer when Lord Barneyman speaks to you.
Who are you? Speak!
My name is Styx.
There's a surprise. The elves give names to their monsters.
Where do you come from? I've never seen anything that looks like you.
I am one of a kind.
It's the elves who created it, Father, that's obvious. They pulled this runt out of their sticky larvae, and they sent it here to spy on us.
Speak! Is it the elves who sent you? Why are you here?
<laughs> Elves. If you only knew. They don't need spies to find out what's going on in this accursed tower.
So you're working for them. What did you come here for?
I came for the heart of the tree, of course.
I knew it. Those degenerates want to retake the tree and keep their precious amber for themselves. Father, we must bring them to heel while we still have time.
Enough, Aaron. I secured this alliance with the elves, and I intend to respect it. For the moment, we need the elves. You know it very well.
Rubbish.
Oh, yes, you do need the elves. How many of you poor little humans died the last time you tried to extract amber by yourselves, huh? How many? Hundreds? Oh, yes, you do need the elves. But they don't need you. How long do you think you can lock them up in their own world? The amber is theirs. The tree is theirs. The heart of the tree is theirs. And I intend to get my hands on it and take it away from here.
They're dying to get their tree back, eh? But they won't do a thing. We have an agreement.
An agreement? We don't sign agreements with people who have amber in their veins. <laughs> You're out of your depth, Mr. Governor.
Oh, ho, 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 you've got some nerve. <laughs> I'm sure you've never even seen the heart of the tree.
Oh, but I have seen it. Since I've been holed up in the bowels of the atrium, I can see it night and day, even in my dreams. And every day I say to myself, hey, Rakash, the heart of the tree is over there, almost within reach. And by your life, you're gonna find some way to steal it, because you're not leaving the tower without it. The heart of the tree, yeah. Oh, this headache. What? Where was I? Shit, my brain is an anvil. Yeah, the heart of the tree. What did I do with my dagger? I feel naked without my dagger. I gotta find it quick.
Jak już widzieliście scenki wszystkie. No cóż, co tutaj mówić. To wiem dość prosto. Pokazuję, co jest pierwsza mapka, taki samouczek. Pokazuję wszystko, co chcemy wiedzieć. O, w tej grze się omija krzesła, wiaderka i po prostu wszystko to, co można przepchnąć, bo to hałasuje i nas ujawnia. A to nie jest dobre w tej grze. Walka wręcz, jeśli ktoś nas znajdzie i będzie chciał zaatakować, zabić, walka wręcz istnieje tutaj, ale...
I should be able to climb up there.
Cóż. Skok to spacja u mnie. Chyba u każdego, kto gra na pececie. Zresztą zobaczycie, jak tutaj wygląda walka wręcz.
I zrozumiecie, dlaczego to ją tak nie lubię. O, właśnie, to jest dobry moment, żeby... Mamy coś w rodzaju tatuażu znamienia na ręce, który się świeci, jak jesteśmy ukryci w cieniu. A się nie świeci, jak jesteśmy właśnie w jasnym miejscu, gdzieś, gdzie pada światło pochodni, bądź jakiekolwiek. Trochę to zabawne. Jesteśmy w cieniu, to świeci się? Nie wiem, przeciwnik tego nie widzi, czy jak? Dobra.
Did you see the dagger that Duncan found? I wonder where it comes from. It's not from here.
Yeah, well, don't get excited. We'll play for it with dice tonight. In the meantime, keep your hands off.
Okay, okay. I'll wait till tonight.
They must be talking about my dagger. It can't be far away.
Cóż, przeciwnicy tutaj są dość, po jakimś czasie dość podobni do siebie. Te same facjaty. No, ubranie na pewno te same. Tak, z niektórymi przeciwnikami da się walczyć. Z dwoma rodzajami nie da się kompletnie. A na dwóch przeciwników należy uważać i omijać jak dżumę. Bądź jakieś inne cholerstwo.
I should drink this flask. It would perk me up a little.
Czerwony pasek to standard życie. I będzie tutaj kolejny pasek, o którym się powiem później.
Well, more climbing, I guess.
I żeby zaznaczyć też kolejne miejsce do chwycenia się, naciskam jednocześnie W, A, W, W, D bądź W, A, to zależy, w którą stronę chcę, żeby się odwrócił. No sterowanie, nie wiem, czy strzałkami, nie da się strzałkami. Właśnie, wykrycie. Przeciwnik tutaj ma
I must stay out of sight until I find my dagger.
kucenie. Wytłumi nasze kroki. Ale oczywiście można się jeszcze shiftem o wiele bardziej wolniej poruszać, co całkowicie wycisza nas. Oczywiście poruszamy się o wiele wolniej wtedy.
Koło śpiących przeciwników jeszcze da się przejść, ale jak mówię, miotły, wiadra, krzesła omijamy. Inaczej, jeśli szturchnąłbym to, by się facet obudził. To nie byłoby dobre dla mnie.
Always keep to the shadows and walk where it doesn't make too much noise. Avoid running and farting.
Przeciwnicy mają tak zwane przeze mnie trzy rodzaje aureolek nad głową. Jedna żółta, znaczy, powiem to moimi słowami. Żółta aureolka nad głową oznacza ciekawość, że coś tam zobaczył, ale nie jest pewien co. I się przygląda, patrzy się dokładnie w miejscu, gdzie to widział. Nas na przykład, bądź coś innego.
The World Tree. It seems so close, but it's a mirage. It's so big that it seems to be close. But I still got a long way to go. So, from what I heard, the only access to the heart is a bridge which that two-faced Governor Baron has had closed off with a tamper-proof lock, and he keeps the only key in his apartments. And as if that wasn't bad enough, the whole area is crawling with elves. I'm gonna have to go down into the prisons and free my friend. He knows how to deal with an elf. <laughs> So, if I'm gonna survive in this tower, I'm gonna need somewhere safe to get organized, as well as a map of the atrium. Well, I'll get nothing done standing around here. I'll get my dagger, and then it's off to work.
Dobra, już zapomniałem, nawet co mówiłem. Żółta, czyli taka spostrzeżenie. Nie wiem, czy mówić nadam to ciekawość, ale nie, to żółte to jest spostrzeżenie. Pomarańczowa zaciekawienie, czyli to nas, jeśli nas widział w jednym miejscu, to tam przyjdzie lub usłyszał. I żeby sprawdzić.
Gotta be sneaky here. If I stay under there, I won't be seen.
I jest oczywiście czerwone, czyli spostrzeżenie. Przeciwnik nas widział, wyciągnął broń i chce nam zrobić kuku.
Teraz są przeciwnicy tacy spokojni. Robią tam różne rzeczy. Ryzykować? Nie. Robią tam różne rzeczy, właśnie na przykład chodzenie.
Ah, there's my dagger. I was afraid that I lost you, my beauty. There are maps of the zone stuck up here. They might be useful for finding a way to the tree.
Jeny. Przez chwilę ja myślałem, że Styx ma jakąś maskę na gębie. Tak światło padało. Dobra, teraz wracam. Teraz są przeciwnicy spokojni, ale jeśli wyciągną broń, bo podejrzewam, że jesteśmy na przykład w pomieszczeniu, to mogą sprawdzać. Pod stołem, pod, nie wiem, tym chodnikiem, żeby nas wyciągnąć stamtąd. W beczkach możemy się skryć, w szafach. O! Właśnie usłyszał mnie. Takie nazwane spostrzeżenie przeze mnie. Ale nie rusza się z miejsca.
Let's see. We got maps of the area. I'll need more than that to get what I want.
Pomarańczowy raczej by go zmusił do sprawdzenia, co się dzieje. I oczywiście tutaj za każde zadanie poboczne, główne otrzymujemy punkty umiejętności. Tak to oznacza ten skrót? Dobra. Widzicie te takie trzy, nie wiem jak to nazwać, kolce wystające z lewego górnego rogu? Znaczy, że drzwi są zamknięte i trzeba przy nich trochę posiedzieć. Gra może przypominać trochę Dishonored z perspektywy trzeciej osoby, ale to jest bardziej tutaj nacisk na skradanie się. Dishonored to można było jako tako walczyć, a tutaj, no, nie opłaca się. Przeskoczyłem. O, tutaj można zdobyć... Aj!
Tutaj można zdobyć pierwszy taki achievement steamowy. Wchodzimy tu, dajemy tu i gapimy się na drzewo. Ten achievement nazywa się Meloman. Słyszycie tą muzykę? Musimy się gapić tak długo w drzewo, aż ta muzyka się nie skończy. To około 2 minut. No ja oczywiście mam ten achievement, więc nie będę na tutaj siedział. I widzicie, muzyka się skończyła. Ci, co chcą, muszą niestety przesiedzieć, aż się im nie pokaże.
Assassin's rule number 1. Always strike from behind, especially when the fucker is twice your size. And remember to land on the carpet to make less noise.
Dywan twój przyjaciel. Dywan całkowicie wycisza dźwięk. I zabójstwo. Można ciche. Tyle samo chyba zabiera czasu co otwieranie drzwi. Bądź zwykłe zabójstwo, które jest głośne. I ściągnie uwagę, zaciekawienie wszystkich w okolicy. Tak wygląda ciche.
I can't leave this stiff lying around. That would be messy. Where can I hide it?
I zawsze można je przerwać właśnie głośnym zabójstwem. O, w szafach też można się oczywiście chować. Ale też ukrywać ciała. Ale to mi się nie podoba. Bo w jednej szafie lub skrzyni można schować co najwyżej jedno ciało. I później szafa jest wyłączona z użytku. Nie da się z nią już nic zrobić. O, i zobaczcie, ja bym w tej szafie mógł schować tak 4 ciała, na chama 5. Tak samo jak w skrzyni. I bym mógł... I z jednym czy z dwoma ciałami to jeszcze bym mógł się ukryć pewnie. O, tutaj jest też dobre miejsce do zdobycia drugiego achievementu, polegającego na wygraniu 20 walk. Po prostu się zapisuje tutaj, uruchamia mechanizm, walczy się. Nie da się uniknąć tej walki, można spróbować, ale ja wątpię w to. No, szczerze wątpię, bo nie ma gdzie uciec.
No ja później po wygranej walce wczytać i tak w kółko. I teraz zobaczycie, dlaczego mi się nie podoba tutaj walka i będę unikał jej.
Shit, no choice. I have to fight him. Gotta find the best moment to counter his attacks. Fuck.
No teraz mi to kopał. Auć. No właśnie, tutaj chodzi o parowanie. Ten potrzebował chyba dwóch parowań, inny potrzebuje jednego, jeszcze inny trzech, czterech. Nie wiem ilu dokładnie. Potrzebują już tacy lepsi. Oj. Mam nadzieję, że nie zaalarmowałem tych za drzwiami. Chyba nie.
All right. Let's keep going.
Zaalarmowałem? Nie. Są spokojni. Zaalarmowany przeciwnik właśnie ma wyciągniętą broń. Już się nie opiera o nic.
Sand? A little spit? That could put that torch out from here.
Oczywiście przeciwnik też może usłyszeć, jak gasimy pochodnie kulką piasku. Jest to też dobry sposób na odwrócenie uwagi. Gdyby był zaalarmowany ten przed nami, to by nawet się nie opierał. Byłby cały czas miecz wyciągnięty i wychodził w tą i z powrotem. Uff, ryzyko duże zrobiłem. No ale opłacalne.
Czy ja mówiłem, że ja będę robił, dawał jeden odcinek, jedna mapa? Nie, chyba nie. No właśnie, jeden odcinek, jedna mapa, bo tutaj jest 8 rozdziałów i każdy rozdział jest podzielony na od 3 do 4, 5 map.
Shit, more guards. If I stay hidden behind this barrel, it should be fine.
Druga ciekawostka. Wszyscy tutaj strażnicy są uzależnieni od żywicy. Było już o niej mowa na początku filmiku. To taki jakby dla nich narkotyk. Oczywiście jest on nielegalny przez barona, zakazany. Ale i tak, tak jak każdy narkotyk, znajdzie swój sposób. Dobra, teraz muszę uważać. Tak, jakbym przyszedł normalnie, to by ten mnie zauważył. I do widzenia Państwu. No, punkty umiejętności. Tutaj mamy właśnie mapkę, misję, wspomnienia, jak się nazywa rozdział dany, ile jest map, jedna z trzech. Umiejętności to dopiero będzie można odblokować w kryjówce. A drapieżnik, ostatnie, odblokowuje się dopiero w momencie, jak się odblokuje całkowicie jedno z tych dwóch. W sumie dwa trzeba odblokować, żeby chociaż jedną umiejętność z drapieżnika. I zaczynając od z lewej strony do prawej, jest to klonowanie i skradanie się. Pierwsze. Zabójstwo, sprawność. Drugie. Żywiczny wzrok, skradanie się. I sprawność ekwipunek.
Żywiczny wzrok jest to coś w rodzaju pomocy w widzeniu lepiej. Miejsc, z którymi możemy przeprowadzić interakcję. Podnieść coś, ukryć się gdzieś, chwycić się czegoś. Ekwipunek to zwiększa ilość rzeczy, które możemy przenosić. Zabójstwo. No lepiej nam pomaga zabijać nowe umiejętności. Na przykład śmierć z wysokiej, jak to nazywam. Zeskakujemy z przeciwnika z góry i go zabijamy. Lub tak z rogu. Klonowanie. To za chwilę będzie wytłumaczone. To nasze klony, jakie mają umiejętności. Sprawność. No tutaj chodzi o walkę, rzucanie, spadanie z wysokości i skradanie się. To do innej umiejętności się przydają. Tak chyba te trzy mapki będzie.